Tylko dwadzieścia cztery mecze zostały do końca kampanii dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Na horyzoncie widać już nowy sezon i końcowe rozstrzygnięcie aktualnego. Zapraszam na magazyn Wirtualnych Lig i podsumowanie dwudziestej ósmej kolejki P K O Ekstraklasy. Tym razem hitem będzie mecz w Szczecinie. Pogoń zagra z Legią i od tego pojedynku będzie wiele zależało w kontekście walki o ostatnie wolne miejsce na podium. Odbędą się również derby Poznania, a na koniec Lechia podejmie krakowską Wisłę. Dwa lata temu zwycięstwo z liderującą Legią na cztery kolejki przed końcem było dla Piasta punktem przełomowym całego sezonu, ale najważniejsze trzy punkty w kontekście sensacyjnego Mistrzostwa Polski Gliwiczanie wywalczyli tydzień później przeciwko Jagiellonii. Tym razem podopieczni Fornalika ograli Lecha i objęli prowadzenie w tabeli, a tydzień później przyszło im mierzyć się na wyjeździe z Cracovią. Od początku goście ruszyli do ataku, a Niemczycki musiał już w szóstej minucie interweniować po uderzeniu Żyry. Na kolejne okazje Piasta przyszło poczekać do drugiej połowy. W pięćdziesiątej ósmej minucie Chrapek znalazł się w dogodnej pozycji, jednak oddał piłkę i Żyro ponownie został powstrzymany. Jako kolejny próbował Thiago Alves i Niemczycki znów był górą. Dopiero w osiemdziesiątej trzeciej minucie Sokołowski dostrzegł niepilnowanego Widę i rezerwowy w prostej sytuacji dał gościom prowadzenie. Cracovia nie stworzyła przez całe spotkanie ani jednej groźnej okazji, więc dowiezienie jednobramkowego zwycięstwa wydawało się proste i oczywiste. Tymczasem w drugiej doliczonej minucie obrońcy zlekceważyli Van Amersfoorta, który pociągnął akcję w stronę bramki i z linii pola karnego huknął bez namysłu, a futbolówka odbita od poprzeczki wylądowała w bramce. Piast w dramatycznych okolicznościach daje sobie wyrwać zwycięstwo i utrzymanie pozycji lidera zawisło na włosku. To, czy Gliwiczanie pozostaną na pierwszym miejscu, Lech zweryfikował bardzo szybko, bowiem już w następnym meczu miały miejsce derby Poznania. Szturm Lecha na bramkę rywala był jeszcze bardziej intensywny i tylko w pierwszej połowie Kolejorza trzykrotnie od gola dzieliły milimetry. Najpierw Ramireza w wiadomy tylko dla siebie sposób zatrzymał Lis. W dwudziestej trzeciej minucie bramkarz Warty odprowadził piłkę wzrokiem, ale na jego szczęście strzał Skórasia odbił się od słupka. Na sześć minut przed przerwą młody skrzydłowy trafił tym razem w lewy słupek, a dobitka również okazała się nieskuteczna. Dopiero po zmianie stron Lech odnalazł sposób na pokonanie Lisa, a tym, który odczarował bramkę, został Dani Ramirez. Lech poszedł za ciosem w siedemdziesiątej pierwszej minucie. Tiba bez przyjęcia posłał piłkę nad obroną, a prowadzenie gości podwyższył Jan Sykora. Swojego gola mógł mieć także niezwykle aktywny Michał Skóraś, ale dobry strzał wolejem z ostrego kąta zatrzymał bramkarz. Derby Poznania ponownie dla Lecha. Kolejorz odrabia więc straty do Piasta i równa się z nim punktami. Wędrujemy do Wrocławia, gdzie Śląsk podejmował Górnika. Dla wrocławian było to już trzecie podejście do zapewnienia sobie utrzymania, lecz nic nie wskazywało na to, że tym razem wreszcie wydarzenia pójdą po ich myśli. Już w osiemnastej minucie Nowak przyjął piłkę w polu karnym i prawą nogą posłał ją do bramki. Śląsk odpowiedział po pół godziny gry. Janasik wpadł w szesnastkę, ale dwukrotnie był blokowany. W drugiej połowie goście mogli podwyższyć prowadzenie, ale strzał Nowaka również najpierw był blokowany, a dobitkę pewnie chwycił Szromnik. Ostatecznie Zabrzanie wywożą z Wrocławia trzy punkty. Dla niezwykle Bramkostrzelnej w ostatnich meczach Jagiellonii spotkanie ze Stalą wydawało się łatwe do wygrania. Jakie było więc zdziwienie publiczności, gdy w ósmej minucie po rzucie rożnym Dziekańskiego głową pokonał Czorbadżijski. Gospodarze zareagowali dopiero na pięć minut przed przerwą. Pulić w polu karnym wycofał do Prikryla, a ten zewnętrzną częścią lewej stopy trafił zaledwie w słupek. Po godzinie gry zaczęła się wymiana ciosów. Gra toczyła się akcja za akcję. Najpierw Dziekoński odbił mocny strzał Domańskiego zmierzający pod poprzeczkę. Później kolejny Czech, tym razem Pospisil, nie zdołał pokonać Strączka. W osiemdziesiątej drugiej minucie na strąconą przez Augustyna piłkę nabiegł Prokić, ale młody golkiper Jagiellonii poradził sobie z tym sytuacyjnym strzałem. W samej końcówce Pulić po raz trzeci wykreował świetną okazję i tym razem zaprzepaścił ją Taras Romańczuk. W doliczonym czasie Czernych postawił wszystko na jedną kartę, po jego strzale piłka ugrzęzła wśród obrońców, dopadł do niej Imaz i wreszcie odczarował bramkę Strączka. Zamiast łatwego meczu Jagiellonia została postawiona przed wymagającym zadaniem i musiała mocno się natrudzić, żeby ostatecznie wyrwać jeden punkt. Po dwóch porażkach z rzędu Zagłębie dostało szansę od losu na przełamanie przeciwko Podbeskidziu. Miedziowi od razu ruszyli na bramkę rywala. W jedenastej minucie Drażicia zatrzymał Peskowicz, a Podlińskiemu zabrakło refleksu, by dobić piłkę do bramki. Mimo to na gola napastnik długo nie czekał, bo już dwie minuty później po podaniu Szysza pokonał bramkarza. W dwudziestej szóstej minucie doświadczony golkiper odbił na rzut rożny prosty strzał Starzyńskiego. Następnie sprawdzona została również czujność Hładuna. Po uderzeniu Bilińskiego bramkarz Zagłębia zdał egzamin. Kolejne okazje przyszły dopiero po zmianie stron. Ponownie Starzyński przegrał pojedynek z Peskowiciem. Po kilku minutach Mraz z ostrego kąta trafił w słupek, ale wygarnął piłkę na samej linii końcowej, dośrodkował wprost na głowę Baszkirowa i Bułgar bez trudu zamknął akcję. W osiemdziesiątej drugiej minucie Mraz nieczysto trafił w piłkę, ale nieudana próba strzału zamieniła się w dość przypadkową asystę. Na listę strzelców wpisał się natomiast Kacper Chodyna. Podbeskidzie szukało jeszcze bramki honorowej, lecz Bilińskiego znów zatrzymał Hładun. Bielszczanie są już praktycznie pogodzeni ze spadkiem, Zagłębie wraca na zwycięską ścieżkę. Przenosimy się do Częstochowy, gdzie Raków podejmował płocką Wisłę. Już w trzynastej minucie Poletanović, otrzymawszy piłkę od Sapały, przełożył ją na lewą nogę i prostym strzałem zdobył pierwszą bramkę. Medaliki z prowadzenia długo się nie cieszyły, bo już osiem minut później do wyrównania w łatwej sytuacji doprowadził Lagator. W trzydziestej dziewiątej minucie Kamiński zaliczył dobrą interwencję po uderzeniu Gutkowskisa i remis utrzymał się do przerwy. Po zmianie stron bramkarz nafciarzy wyłapał jeszcze strzał Iwiego, a chwilę później uderzenie Gutkowskisa nieznacznie minęło jego bramkę. Mecz kończy się podziałem punktów. Częstochowianom ewidentnie zabrakło skuteczności. Czas na hit kolejki. Od meczu Pogoni z Legią zależało wiele w kontekście walki o brązowy medal. Dopiero przed samą przerwą zaatakowała Legia. Kapustka zdecydował się huknąć z trudnej pozycji, ale mimo to Stipica musiał się wykazać.
Po zmianie stron przewagę zaczęli budować portowcy. W pięćdziesiątej ósmej minucie akcję zamykał Kozłowski i Boruc odbił piłkę na rzut rożny. Zobaczmy ten stały fragment. Damian Dąbrowski wrzuca na dalszy słupek i Gorgon głową pakuje futbolówkę do siatki. W tej sytuacji Pogoń odrabia czteropunktową przewagę i stawia Legię pod ścianą. W samej końcówce Benedyczak próbował jeszcze podwyższyć prowadzenie, lecz Boruc nie dał się pokonać po raz drugi. Ostatecznie faktem stało się coś, na co zanosiło się w zasadzie od połowy rundy jesiennej. Stołeczną drużynę można już oficjalnie nazwać ustępującym mistrzem Polski. Na zakończenie Lechia grała w Gdańsku z Wisłą Kraków. Podobnie jak jesienią dostaliśmy niewiele emocji, z tą różnicą, że tym razem bramki padły. W trzynastej minucie Biała Gwiazda rozmontowała obronę gospodarzy, a wynik otworzył Konrad Gruszkowski. W odpowiedzi sprzed pola karnego próbował Kubicki, ale Lis spokojnie wyłapał jego strzał. Po pół godziny gry ten sam zawodnik pewnie wykończył akcję w obrębie szesnastki i doprowadził do remisu. Po tym golu można było już w zasadzie opuścić stadion. Ostatni mecz kolejki skończył się kolejnym podziałem punktów. Dwudziesta ósma kolejka była nieco mniej porywająca od poprzednich. Przede wszystkim padło mniej bramek i aż połowa starć zakończyła się remisami. Na fotel lidera wrócił Lech Poznań, ale wyższe miejsce gwarantuje mu tylko bilans bramkowy. Już tylko Kolejorz i Piast grają o mistrzostwo, Pogoń zaś w następnej kolejce może zapewnić sobie brązowy medal. Na drugim biegunie Śląsk Wrocław wreszcie zapewnił sobie utrzymanie. Podbeskidzie nadal ma cień szans i nadziei na wyjście ze strefy spadkowej, ale patrząc obiektywnie i na przestrzeni całego sezonu, górale zdecydowanie odbiegają poziomem od reszty stawki i od niemal samego początku rozgrywek nikt nie widział ich w elicie na kolejny sezon. Wszystko wskazuje na to, że do końca sezonu Pelle van Amersfoort prześcignie Świerczoka i uplasuje się na trzecim miejscu w klasyfikacji strzelców. Holender ma już tyle samo bramek co napastnik Piasta. Spośród czołówki swój dorobek powiększyło dwóch Hiszpanów, Imaz oraz Ramirez. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym magazynie Wirtualnych Lig.